Gwiazda TzG nie żyje. Tragiczne wieści przekazano nocą. W Wielkanoc pękły serca fanów. Wielkanoc, która miała być czasem radości, przyniosła łzy. Nocą dotarła do nas wstrząsająca informacja o śmierci jednego z tancerzy. O wszystkim poinformował polskich fanów Robert Rowiński. 16. edycja Tańca z Gwiazdami. Siódmy odcinek Tańca z Gwiazdami za nami, a parkiet wciąż płonie od tanecznych emocji. Miniona niedziela zafundowała widzom prawdziwy maraton, gdyż każda z par zaprezentowała aż dwie choreografie, walcząc o awans do ćwierćfinału. Ostatecznie, z największą liczbą punktów od jurorów i głosów publiczności, do dalszego etapu przeszło 5 duetów: Maria Jeleniewska z Jackiem Jeszke, Tomasz Wolny z Darią Sytą, Filip Gurłacz z Agnieszką Kaczorowską, Blanka z Mieszkiem Masłowskim oraz Adrianna Borek z Albertem Kosińskim. Niespodziewanie z programem pożegnali się Michał Barczak i Magdalena Tarnowska, typowani przez wielu na finalistów. Teraz przed pozostałymi parami stoi kolejne wyzwanie – walka o półfinał, która zapowiada się niezwykle zacięta. Jednak w najbliższą niedzielę, z uwagi na święta wielkanocne przypadające na 20 kwietnia, fani tanecznych zmagań będą musieli zrobić sobie przerwę od programu, gdyż Polsat nie wyemituje kolejnego odcinka. Czarna seria w show biznesie. Ostatnie tygodnie przyniosły ze sobą falę smutnych wiadomości o odejściu wybitnych postaci ze świata kultury i mediów. Pożegnaliśmy m.in. dwukrotnego laureata Oscara, Gene'a Hackmana, wraz z jego małżonką, a śledztwo w sprawie ich śmierci ujawniło nieoczekiwane okoliczności. Niestety, w atmosferę wyczekiwania świąt wielkanocnych wkradł się żal po stracie Krystyny Miłobędzkiej, jednej z najwybitniejszych polskich poetek, której twórczość poruszała serca wielu. Smutne doniesienia nie zakończyły się wraz z odejściem poetki. Niedawno media obiegła wieść o śmierci Małgorzaty Pruszyńskiej, znanej wokalistki legendarnej grupy Desu, której talent i głos na zawsze pozostaną w pamięci fanów i kolegów z branży. W Wielki Piątek dotarła do nas kolejna bolesna informacja o śmierci Andrzeja Jerzyka, cenionego dziennikarza radiowego, związanego przez lata z Radiem Centrum w Kaliszu, który swoją pasją do bluesa zarażał słuchaczy w autorskiej audycji.
Teraz świat sztuki obiegła kolejna smutna informacja. Robert Rowiński wspomina Juliana Bensona. Robert Rowiński, polski tancerz znany z parkietu Tańca z Gwiazdami, gdzie triumfował u boku Ilony Krawczyńskiej, podzielił się smutną wiadomością. Odszedł Julian Benson, charyzmatyczna postać irlandzkiej edycji tego popularnego show. Benson, ceniony tancerz, choreograf i juror, a także agent talentów, zmarł w Dublinie w wieku 54 lat. Z głębokim smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci naszego wspaniałego przyjaciela, Juliana Bensona. Naszego własnego kapitana Sparkle, który wniósł tak wiele radości, blasku i talentu na ten świat. Jego postawa i spojrzenie na życie były zawsze inspirujące i nadal takie będą dzięki jego nieustannym staraniom, by polepszać życie ludzi wokół niego, zwłaszcza poprzez założenie IBC Foundation. Jego dziedzictwo będzie żyło wiecznie. Julian był jedyny w swoim rodzaju i na zawsze będzie nam go brakować. Świat stracił dziś trochę blasku. Niech spoczywa w pokoju, czytamy w mediach społecznościowych. Urodzony w Australii w rodzinie irlandzkich emigrantów, Benson powrócił do ojczyzny swoich rodziców w wieku 10 lat. To właśnie tam, już jako czterolatek, odkrył swoją życiową pasję – taniec. Absolwent dublińskiego Coláiste Muire i University College Dublin, gdzie studiował psychologię, angielski oraz język irlandzki, przez wiele lat skrywał fakt, że od drugiego roku życia zmagał się z mukowiscydozą. Publicznie wyznał to dopiero w 2018 roku, inicjując później Fundację Juliana Bensona CF, wspierającą osoby dotknięte tą chorobą. Mimo wielu wyzwań zdrowotnych, w tym przeszczepu nerki w ubiegłym roku, Benson nie tracił ducha i angażował się w pomoc innym. Jego ostatnim ważnym projektem było Tranquility House w Dublinie, stworzone jako dom z dala od domu dla rodzin przyjeżdżających na leczenie mukowiscydozy. Robert Rowiński i Julian Benson doskonale się znali, ponieważ polski tancerz występował też na parkiecie irlandzkiej edycji Tańca z Gwiazdami.